Witajcie! W dzisiejszym poradniku pokażemy Wam, jak połączyć się z serwerami Realm Roleplay. Aby cały proces przebiegł pomyślnie, musimy pamiętać o tym, aby w tle były włączone aplikacje Steam oraz Discord, które oczywiście muszą być podpięte do naszego klienta. Aby połączyć się z serwerem W L On, należy włączyć aplikację FiveM, a następnie udać się do konsoli, którą aktywujemy przyciskiem F osiem. Po jej włączeniu wpisujemy tekst widoczny na ekranie oraz postępujemy zgodnie z resztą poleceń przedstawionych w tym materiale. Teraz pod lupę weźmiemy łączenie się z serwerem W L Off. Postępowanie wygląda identycznie, z tą różnicą, że on zamieniamy na off. Po połączeniu się z naszym serwerem możecie cieszyć się beztroską rozgrywką. Na dziś to tyle. Zachęcamy Was do zostawienia subskrypcji na naszym kanale oraz lajka. Do następnego. Cześć!